Ciekawość to przekleństwo. Tak zawsze było dla mnie. Jedne z moich najwcześniejszych wspomnień to mój tata, wymieniający się z kolegami historiami o duchach, podczas gdy ja uważnie podsłuchiwałem z pokoju obok. Nic na to nie poradzę. Ciągnie mnie do wielkiego nieznanego. W jakiś makabryczny sposób zawsze chciałem doświadczyć czegoś paranormalnego, żebym mógł poznać jedyną prawdę. Przez długi czas nie udało mi się natknąć na nic, czego logika i zdrowy rozsądek nie potrafiłyby wyjaśnić. Gdy wkroczyłem w dorosłość, wszystko stało się bardziej racjonalne. Dziecięca ciekawość i zapał szybko zgasły w obliczu poważnej pracy i kredytów. Ale niedawno wszystko się zmieniło. Dorastałem w małym drewnianym domku na przedmieściach. Był to z pewnością najstarszy budynek w okolicy. Właśnie dlatego było nas na niego stać. Zawsze zastanawiałem się, czy jest nawiedzony. Tak, tak stary dom musiał mieć jakieś ciemniejsze karty w swojej historii. Ale nie działo się nic, co by na to wskazywało. W nocy słyszałem jakieś chrobotanie, ale okazało się, że to tylko gołębie zagnieździły się na strychu. Pewnego razu, kiedy miałem dziesięć lat, bawiłem się sam na podłodze w... Bawiłem się sam na podłodze w swoim pokoju. Nagle zamarłem. Usłyszałem wyraźne chrapanie dochodzące z mojego łóżka. Dźwięk robił się coraz głośniejszy. Wpatrywałem się w łóżko, ale nic tam nie było. Zebrałem się na odwagę i krzyknąłem: Kto tu jest? W odpowiedzi usłyszałem tylko głośniejsze, przerażające chrapanie. Złapałem parasolkę i ostrożnie podszedłem do łóżka. Moje serce biło jak szalone. Parasolką rozgarnąłem pościel, ale nic tam się nie poruszyło. Wtedy zobaczyłem, że okno nad łóżkiem jest uchylone. Zamknąłem je i chrapanie ucichło. To był tylko wiatr.
Parę lat później zacząłem mieć okropne uczucie podczas snu. Często budziłem się i czułem, że jakieś mroczne, wściekłe stworzenie zrywa ze mnie koc i przygniata mnie do łóżka, dusząc mnie. Za pierwszym razem myślałem, że to bardzo wyrazisty, przerażający koszmar. Ale kiedy zaczęło się to powtarzać, noc za nocą, wpadłem w panikę. Cokolwiek to było, nie chciało się poddać. Chociaż zawsze udawało mi się przetrwać ataki, myślałem, że wariuję. Na szczęście kilka miesięcy później usłyszałem o paraliżu sennym. Zmieniłem nawyki i więcej się to nie powtórzyło. A zatem wszystkie paranormalne zjawiska, których doświadczyłem, dawały się racjonalnie wytłumaczyć. Tak jak Fox Mulder z Archiwum X, chciałbym wierzyć, ale nie mogłem znaleźć dowodów. Ale nie potrafię wytłumaczyć tego, co niedawno mi się przydarzyło. Postanowiłem zrobić sobie przerwę i wyruszyłem z przyjaciółmi na kilkutygodniową wędrówkę po Wietnamie. Zaczęliśmy od miasta Ho Chi Minh, a następnie ruszyliśmy na północ, krętymi, błotnistymi drogami wzdłuż wybrzeża. Trasa wiodła głównie przez nietkniętą cywilizacją dzicz. Co jakiś czas natykaliśmy się na małe wioski i piękne, czyste plaże. Właśnie w takim miejscu spędziliśmy cały dzień, opalając się i pływając, zapomniawszy o wszystkich problemach. Kiedy nadszedł zmierzch, urządziliśmy sobie ucztę z pysznych owoców morza, które złapaliśmy wcześniej. Noc pod gołym niebem to naprawdę niesamowite przeżycie, zwłaszcza z dala od świateł wielkich miast. Kiedy obudziłem się około trzeciej w nocy, zobaczyłem cudownie rozgwieżdżone niebo. Niestety, czułem też o wiele mniej cudowny zew natury i musiałem udać się do najbliższej toalety. Noc była parna. Świerszcze grały nocny koncert. Zaspany ruszyłem ścieżką w stronę wybetonowanej polanki, gdzie stały dwa rzędy toalet. Dla kobiet i dla mężczyzn.
Pośrodku między rzędami była poczekalnia. Puste miejsce oświetlone wiszącą prowizoryczną lampą. Kiedy podszedłem bliżej, zauważyłem staruszka stojącego pod lampą, zwróconego plecami w moją stronę. Widziałem tylko jego sięgające za ramiona długie, białe, rozczochrane włosy i kościste kończyny wystające ze szmat, w które był ubrany. Trochę się wystraszyłem, bo nie sądziłem, że ktoś tu będzie o tej porze. Uprzejmie odchrząknąłem, żeby wiedział, że się zbliżam. Nie chciałem mieć go na sumieniu, jeśli umrze na atak serca. Pewnie to mieszkaniec którejś z pobliskich wiosek, czekający na żonę. Niewiele domków w okolicy miało prąd i bieżącą wodę. Chyba mnie nie zauważył, więc dałem sobie z nim spokój i poszedłem do najbliższej męskiej kabiny. Zamykając drzwi, wciąż miałem go w zasięgu wzroku. Mimo że przemieściłem się o dziewięćdziesiąt stopni w stosunku do miejsca, skąd pierwszy raz go zobaczyłem, nadal był odwrócony do mnie plecami. To było naprawdę dziwne, ale w tym momencie musiałem załatwić poważniejszą sprawę. Toaleta była w zasadzie dziurą w ziemi. Tylko małe, liche drzwi chroniły moją godność osobistą. Okropny zapach ludzkich odchodów stratował moje zmysły, kiedy spuściłem spodnie i kucnąłem, żeby załatwić to, co trzeba. Po chwili moje myśli znów powędrowały w stronę dziwnego staruszka. Coś było nie tak. Moja podświadomość krzyczała, że coś jest nie w porządku. Coraz bardziej przerażony połączyłem kawałki układanki. Mimo że staruszek stał obok lampy, nie rzucał cienia. Wszelkie myśli o iluzji optycznej zniknęły, kiedy przez szparę pod drzwiami toalety zobaczyłem jego nierzucające cienia stopy, centymetry ode mnie. Niemal ucieszyłem się, że kucałem ze spuszczonymi spodniami, bo gdy krzyknąłem, opróżniłem też jelita. Poderwałem się, podciągnąłem spodnie i cofnąłem się aż do tylnej ściany toalety. Stojąc, nie wiedziałem, co było pod drzwiami. Bez cienia nie mogłem wiedzieć, czy to wciąż to samo.
Szybko przejrzałem w głowie możliwe rozwiązania. Właściwie mogłem tylko spróbować uciec z toalety. Te liche drzwi mnie nie ochronią, a moja godność osobista i tak już mocno ucierpiała. Skoro już miałem umrzeć, to chociaż nie tak gównianą, dosłownie, śmiercią. Zerknąłem pod drzwiami, ale po drugiej stronie nic nie było. Zdecydowałem teraz albo nigdy. Otworzyłem drzwi kopniakiem i ujrzałem tylko pusty plac. Wybiegłem z toalety, ale nigdzie nie widziałem tego staruszka. Słyszałem tylko cykanie świerszczy. Wtedy popełniłem błąd. Spojrzałem do kabiny, z której przed chwilą wyszedłem. Był tam. Długie białe włosy i kościste ciało, dokładnie w miejscu, gdzie stałem kilka sekund wcześniej. Ucieszyłem się, już drugi raz tego wieczoru, że nie miałem już czym ubrudzić spodni, kiedy znów krzyknąłem. Wiedziony czystym instynktem, pognałem z powrotem na plażę, jakby goniły mnie demony. Kto wie, może naprawdę mnie goniły. Wróciwszy do obozu, spędziłem kolejne godziny całkowicie przytomny. Siedziałem skulony i obserwowałem ścieżkę, gotów obudzić wszystkich, jeśli tylko znów zobaczę tego staruszka. Kiedy nadszedł wreszcie ranek, moi koledzy obudzili się i zapytali, czemu tak strasznie wyglądam. Nie chciałem im mówić, co zobaczyłem, więc powiedziałem, że nie mogłem tej nocy spać. Reszta wyprawy przebiegała bez dziwnych zdarzeń, ale ostatniego dnia musiałem opowiedzieć swoją historię naszemu miejscowemu przewodnikowi. Musiałem poznać prawdę. Kiedy skończyłem opowiadać, tylko spojrzał na mnie poważnie i spytał. Widziałeś jego twarz? Wyjaśnił, że w Wietnamie duchy często nawiedzają miejsca, gdzie pojawiają się podróżni. Ci, którzy zobaczą twarz ducha, są skazani na okropną, makabryczną śmierć w najbliższej przyszłości. Od tego zdarzenia minęły niemal dwa miesiące. Do tej pory nie wiem, czy widziałem jego twarz. Męczy mnie to, ale nie jestem pewien, czy chcę wiedzieć. Może niektórych rzeczy lepiej nie wiedzieć. Chyba i tak jestem wystarczająco przeklęty.